Nie wiem, jako się oblec. Tam hippie. Z jednej strony są fest chmury, z drugiej strony się klaruje trochę. Piorun wie.
Pogoda się trochę zepsuła, w nocy padało, no ale trzeba ruszać dalej. Czwarty dzień, a czwarty?
E, ja.
Idziemy dzisiaj w kierunku Agua Caliente. A więc tu już widać, wiele my przeszli. Są my w trzecim obozie w Lucmabamba. No i dzisiaj będziemy wchodzić pierwsze na przełęcz Llactapata przez fajny szlak w dżungli, osiemset metrów wyżej, a potem będziemy schodzić przez hydroelektryka do Agua Calientes. I to już będzie ostatni przystanek przed Machu Picchu. Spakowani po śniadaniu szykujemy się do wyjścia, ale czekamy na przewodnika jeszcze. Nie lej się żurym, daj tam lajka, włącz subskrypcję i napisz jaki komentarz. Jest przewodnik, no to idziemy. Na początku jeszcze takie zabudowania wiejskie. Dookoła głównie mamy te plantacje kawy, ale są też i bananowce tutaj rosną.
Look at this. All this coffee.
Tu widać, jak se ludzie mieszkają.
O, jest i Starbucks, ale jeszcze zamknięte, to się chyba nie napijemy kawy. Jest mglisto, deszcz tak wisi w powietrzu, czasami trochę pokropi, ale ma to nawet swój urok w tym lesie.
Są miejsca, kaj idzie zatankować i dychnąć na chwilę. Jakby nie chmury, byłby pewnie fajny widok stąd, no ale trudno. Cisnymy dalej, na pewno się jeszcze poprawi dzisiaj. Piękny jest ten las. To teraz dziwiejcie się, jak nam się widoki zmieniły w porównaniu na przykład z tym, co my mieli w pierwszy dzień trekkingu. Kaj były lodowce, skały, a tu już mamy zaś prawie tropikalną dżungla. To był fajny szlak przez dżungla. Już chyba koniec tego podejścia, bo wchodziliśmy z poziomu dwa tysiące na dwa tysiące osiemset. Teraz będzie chyba jakiś punkt widokowy i potem będziemy schodzić przez czternaście czy piętnaście kilometrów do Agua Caliente.
Było mglisto, prawie padało, co wtedy dżungla miała też swój fajny klimat. No ale to wszystko zasłaniało piękne widoki. Ale jak już widać, słońce zaczyna wychodzić. To są ruiny inkaskiego miasta Llactapata. To oznacza w ich języku miasto w górach. I tu też będziemy mieli już pierwszą okazję ujrzeć z daleka Machu Picchu. Oto tam właśnie na tych wzgórzach. Teraz jest dość taki strome zejście w dół po śliskim terenie. Do miejsca, gdzie będzie lepszy widok na Machu Picchu. I to też będzie idealne miejsce, żeby napić się raciborskiego piwska.
O, o. jedenaście tysięcy kilometrów leciało samolotem. Dwa tygodnie prawie jechało przez Peru na wysokości trzy tysiące, cztery tysiące.
Cztery dni my to nosili w plecakach przez góry.
Cztery dni, ta prawie przez góry pięćdziesiąt kilometrów my chyba już zrobili. I jest Raciborski. Smakuje tak samo nawet na drugim końcu świata. Tak samo dobre. Lepszego my tu nie znodli. A więc tam daleko jest nasz cel. Widać po lewej stronie też góra Huayna Picchu i tam będziemy też wchodzić, a przynajmniej taki mamy zamiar, jak będziemy już w tym Machu Picchu. A żeby się tam dostać, teraz będziemy schodzić do tamtej doliny na samo dno. To widać rzeka. I dołem tam aż za, z, za drugą stronę Machu Picchu.
Nasmarowanie mugą możemy ruszać.
Tu przy schodzeniu będą nam towarzyszyć fest głośne chroboki. Nie widać ich, ale słychać ich dość fest. Jakby kiery kątówką co ciuł. Tu już my zeszli prawie do samego dna doliny. Będziemy mieli teraz przerwa na obiad.
Przed chwilką był Raciborski, teraz Cusqueña.
Na zdrowie. Nie spodziewali my się, że w tym czasie będą się odbywać tutaj brutalne walki psów. Tutaj mniejszy Fafik próbuje pokonać większego Reksia. Fafik jest dość zadziorny, już z nerwów nawet chciał plecak mi potargać.
Teraz musimy przejść kawałek do hydroelektryki. Nazwa pochodzi oczywiście od elektrowni wodnej. I tutaj będzie Bahnhof i stąd już pójdziemy cały czas wele glajzów do Agua Calientes. Na glajzach trzeba uważać, żeby cug do życi nie wjechał. Pieruńsko strume hołdy dookoła, w krzipopach rosną gryfne blumy. Niekiedy trzeba było dać pozór, żeby nie ciugląć z logra, kaj do dziury. Taki trochę monotonny ten odcinek, ale to już końcówka, już żyjemy ino tym, że jutro będzie Machu Picchu.
Aguas Calientes to jest takie zwykłe miasto turystyczne, baza do tych wszystkich ludzi, co się wybierają właśnie do Machu Picchu. Tu mamy już pokój w takim zwykłym hotelu. Się musimy przespać i w czas rano będziemy ciulać na wierch. No i prędki konkurs z nienacka. Na pewno żeście się już spodziewali. Te osoby, co wygrały ostatnio, to tym razem też jeszcze nie mogą zagrać. Do wygrania jest o taki portmanej, otwieracz do piwska i magnes. A pytanie moje jest taki, to jest czwarty obóz, to był teraz te Aguas Calientes. W jakich miejscach były poprzednie obozy? Pierwszy, drugi i trzeci. Kto pierwszy napisze, ten wygrywa. I zapraszam wszystkich na następny film, to już będzie ostatni z Peru. Nara.